Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Cię do rozważania Słowa Bożego z środy szesnastego lutego. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Wiedzcie, bracia moi umiłowani, każdy człowiek winien być chętny do słuchania, nieskory do mówienia, nieskory do gniewu. Gniew bowiem męża nie wypełnia sprawiedliwości Bożej. Odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Jeżeli bowiem ktoś tylko przysłuchuje się słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do męża oglądającego w lustrze swe naturalne odbicie. Bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Kto zaś pilnie rozważa doskonałe prawo, prawo wolności i wytrwa w nim, ten nie jest słuchaczem skłonnym do zapominania, ale wykonawcą dzieła, wypełniając je otrzyma błogosławieństwo. Jeżeli ktoś uważa się za człowieka religijnego, lecz łudząc serce swoje nie powściąga swego języka, to pobożność jego pozbawiona jest podstaw. Religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca jest <clears throat> zachować siebie samego nieskażonym wpływami świata. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka w Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę, nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i uczniowie przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz? A gdy ten przejrzał, powiedział, widzę ludzi, bo chodzą, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami, tylko do wsi nie wstępuj.
Słyszymy dzisiaj z listu świętego Jakuba Apostoła taką właśnie zachętę najpierw do słuchania, uważnego słuchania Słowa Bożego, a później do wprowadzenia tego Słowa w czyn. I tutaj apostoł nam daje takie porównanie, że człowiek, który tylko przysłuchuje się Słowu, a nie wypełnia go, podobny jest do człowieka oglądającego w lustrze swoje odbicie. Popatrzył i poszedł. Nic z tego jakby wiele nie wynika. Natomiast człowiek, który rozważa to Słowo Boże, analizuje, przygląda się, wprowadza w czyn, otrzyma błogosławieństwo. Pan Bóg, jeśli będzie widział, że my czytamy, wsłuchujemy się, analizujemy i działamy zgodnie z tym, co nam polecił, zgodnie z tym, czego nas nauczył, to będzie się cieszył, z radości do nas będzie nam błogosławił, aby nam, abyśmy sami przekonali się, że warto iść drogą, którą nam wskazuje Bóg. Wcześniej jeszcze słyszymy takie słowo: odrzućcie przeto wszystko, co nieczyste oraz cały bezmiar zła, a przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Więc walczyć z tym, co nieczyste, walczyć z całym złem i y, przyjmować Słowo Boże, które nam daje Pan Bóg, bo to ma moc zbawić dusze nasze. Właśnie w innym miejscu Pisma Świętego czytamy, że y, spodobało się Bogu przez głupstwo głoszenia słowa zbawić dusze wasze. Właśnie przez głupstwo głoszenia słowa. Tak by się wydawało, że to takie nic, no cóż to tam takiego. A jednak Pan Bóg poprzez swoje słowo ciągle do nas mówi i jeśli będziemy na to Słowo Boże otwarci, jeśli będziemy się w nie wsłuchiwać, to On nam chce błogosławić. Psalm piętnasty. Na początku psalmista zadaje pytanie: kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Więc to takie pytanie lepiej da nas łatwiej zrozumieć, kto będzie w niebie, kto dojdzie do nieba. I mamy odpowiedzi. Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie, mówi prawdę, kto nie głosi oszczerstw, kto nie czyni bliźniemu nic złego, nie ubliża sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę, nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Mamy wymienione jakby dziewięć wskazówek, które nam właśnie pomogą wejść do nieba, Królestwa Niebieskiego. I dalej nam mówi psalm, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Czyli to nie tylko, że ja pójdę do nieba po śmierci, ale za życie zgodne z, właśnie z tym, co tu było powiedziane, Pan Bóg chce mnie nagradzać już tu na ziemi. To tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Już tu na ziemi się nie zachwieje. I Ewangelia, uzdrowienie niewidomego. Przyprowadzono niewidomego człowieka i prosili, żeby Jezus go dotknął. On ujął niewidomego za rękę, wyprowadził poza wieś. Więc niektóre cuda Pan Jezus czyni tam, gdzie spotyka człowieka. W większości przypadków tak było, zdecydowanej większości, ogromnej. W niektórym przypadku nawet tego człowieka, którego spotyka, wyprowadza na środek, na przykład jak tego człowieka, który miał uschłą rękę, każe mu stanąć na środku, wyciągnąć rękę przy wszystkich. Ale tu Jezus robi coś dziwnego. Wyprowadza poza wieś. I tam dokonuje też, przeważnie Jezus dotykał chorego, albo ludzie się go dotykali, moc wychodziła, uzdrawiała. Ale tutaj Pan Jezus znowu zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz. I ten człowiek, gdy przejrzał, mówi: widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy. I przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Więc tutaj Pan Jezus wykorzystuje nowe miejsce, nowe znaki, jakieś znaki, gesty. Yy, modli się jakby etapami. Najpierw raz, później drugi raz. Więc to też nam pokazuje, że niektóre cuda Pan Bóg może, często tu używam takiego porównania, może o za pstryknięciem palca, więc od razu działać. Ale niektóre rzeczy, niektóre cuda, niektóre łaski, my, my trzeba, żebyśmy byli wytrwali w modlitwie. To nie będzie, że raz przyszliśmy do kościoła, pomodliliśmy się, już Pan Bóg nam da cud. Więc trzeba tej wytrwałości. I jeszcze jedna nauka, która płynie z tej Ewangelii. Na koniec słyszymy słowa: tylko do wsi nie wstępuj. A więc ten problem jakiś właśnie, że ten człowiek nie widział, no można czytać podwójnie. Ewangelia często zawiera takie, takie właśnie różne poziomy te, tego przekazu, tej informacji, że tu chodzi o taką dosłowną ślepotę, która była spowodowana tym, że ten człowiek coś od tych ludzi właśnie, no nie wiem, wszedł w jakieś grzechy, w jakieś problemy i takie poważne bardzo. I na przykład konsekwencją tego wszystkiego była jego ślepota fizyczna. I Pan Jezus po uzdrowieniu mówi: nie wstępuj do wsi, czyli tam było źródło twoich problemów, twoich grzechów, twoich, yy, twojej ślepoty, to tam już nie wchodź. Ale też Ewangelię możemy przeczytać właśnie na tym poziomie takim duchowym, niedosłownym, ale duchowym, że ten człowiek przestał wyraźnie widzieć, przestał normalnie widzieć, nie mógł no, odczytywać Yy, nie widział działania Boga w swoim życiu, nie potrafił normalnie decydować, normalnie żyć, był jakoś yy, zaślepiony różnymi problemami, różnymi słabościami i nie mógł normalnie funkcjonować. I Pan Jezus go wyciąga z tego środowiska, wyciąga z tej, z tej wioski, uzdrawia go, uwalnia z tego, idź nowe miejsce. I to, to się dobrze by się odnosiło do, do ludzi uzależnionych. Yy, przypomina mi się yy, taka, yy, to jest, jakby to nazwać, niech będzie wspólnota Karan, katolicki ruch antynarkotyczny, który pomaga ludziom wyzwolić się z narkomanii i oni wywożą tych ludzi do, do jakiegoś zupełnie innego miejsca, żeby tam nie mieli żadnych znajomych, żeby tam pracowali nad sobą. I w wielu przypadkach, gdy zniewolenie narkomanią było bardzo poważne, doradzają tym ludziom, którzy wychodzą po tym odwyku, żeby, żeby właśnie zamieszkali gdzie indziej, żeby już nie wracali do tego samego środowiska, bo niestety istnieje bardzo duże ryzyko, że z powrotem wejdą w te same, przepraszam, w te same uzależnienia, w te same problemy. Rozmawiałem kiedyś z dziewczyną, która właśnie była na takim odwyku zamkniętym, już nie wiem, czy w Karanie, czy w jakimś innym ośrodku, ale, ale z tego co pamiętam, dwa lata y, się leczyła na takiej terapii zamkniętej, więc bardzo długi czas. I y, mówię, jaka była twoja pierwsza myśl po wyjściu z tego, z tego odwyku? Ona mówi szczerze? Mówię, no tak szczerze powiedz. Ona mówi, żebyś tak porządnie naćpać. Więc to jest bardzo mocne, bardzo trudne yy, i trzeba wielkiej, wielkiej łaski od Pana Boga, yy, wielkiej pracy nad sobą, żeby z tego uzależnienia właśnie wyjść. Nie jest to prosta sprawa. W parafii mamy grupę anonimowych narkomanów. Spotykali się raz, teraz nawet już dwa razy w tygodniu, a na co dzień po Lwowie w różnych miejscach są codzienne, wieczorne takie spotkania i oni sobie tak, tak można powiedzieć, tak krążą po Lwowie, spotykając się w różnych miejscach. Kto chce, no oczywiście, niektórzy korzystają nawet kilka razy w tygodniu, bo to jest bardzo potrzebne, żeby walczyć o trzeźwe życie, walczyć o życie bez, bez narkotyków. Więc ta Ewangelia się nam pokazuje. W niektórych przypadkach nie trzeba wracać do tego miejsca, do tych osób, do tych sytuacji. W niektórych przypadkach trzeba się, trzeba się odciąć yy, dla własnego dobra i dla dobra całej nieraz sprawy. Oczywiście trzeba to rozpoznać, rozeznać, to nie ma, nie można powiedzieć kategorycznie, że nie wiem, każdy narkoman ma mieszkać teraz gdzie indziej, każdy alkoholik. Nie, to nie o to chodzi. To trzeba jakoś przeanalizować, przyjrzeć się temu, zbadać to, przemyśleć. Niech Was Bóg błogosławi, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.